Siema moi kochani, witam serdecznie i dzisiaj nożyczki w głównej roli. A więc co? Co to może być? No oczywiście, paczki dawno nie było i mamy tutaj paczkę, moi kochani, od Chrisa kolekcjonera. Zapewne jest to wymiana, natomiast ja niestety ze względu na to, że ostatnio dużo było trochę tych wymian, nie kojarzę, co było jej przedmiotem. Więc sobie to na spokojnie zaraz sprawdzimy. Pewnie po zawartości będę kojarzył już później, o co chodzi. Także, także. Byłem wczoraj, zrobiłem bardzo fajne zakupy na święta. E, niestety ze względu na to, że miałem wczoraj imprezę, musiałem to zostawić u znajomego, więc filmik Wam nakręcę w poniedziałek. Będziecie mogli zobaczyć, co udało mi się zakupić, a, na, a niektóre rzeczy to naprawdę całkiem fajne rarytasy. Mamy przesyłkę bardzo ładnie zapakowana, koperta oczywiście bąbelkowa, czyli pełen szacuneczek. Chris, Chris to znany kolekcjoner zapewne. Damy to na razie kopertę może tak. Zresztą kopertę może na bok. I mamy liścik chyba. Uuu, zobaczcie. Ma nawet swój ten. Chris Kolekcjoner, W W YouTube. No, niezła reklama. Dam Ci to do tyłu. Coś dziwnie światło dzisiaj odbija, nie wiem dlaczego. Dam Ci to tak. No i mamy gratis, jednak wymiana, widzicie. A to będzie zapewne wymiana. Fajnie to spakowane. Gratis to chyba saszetki albo karty w saszetkach. Raczej karty w saszetkach. A mało w ten weekend nagrywam. Nie mam czasu. Porządki przedświąteczne i tak dalej i tak dalej Trochę obowiązków jest. Dziecko mam też chore znowu, więc mało tego czasu. Zobaczmy, co tutaj nas będzie czekać. O, tak, dobra. Gratis na bok. To mamy znowu sklejone. Dobra, zrobimy to w inny sposób. Dorwiemy się w tak. I to jest Champions League trzynaście czternaście, moi kochani. Mamy Impacta Bernarda Szachtara Donieck, mamy Boatenga z Schalke, mamy Nas-, Nastasicza z Manchesteru City. Herb Milanu, fajne były te herby, naprawdę. Super. Uhuhu, piękne gratisy. No, stan kart jest idealny. Żadnego, żadnego, moi kochani, Błędów w tych kartach nie widzę. I mamy nawet limitkę Sturridge'a. O, o dziwo limitka też jest świetnej jakości, o takie ciężko jest. No piękne karty w sensie i, i, i zawartości, no i stanu przede wszystkim tych kart. To od razu widać, że się ma do czynienia z prawdziwym, jak to się nazywa, Chris, kolekcjonerem. Brawo, naprawdę gratuluję. Pełen profesjonalizm. No i teraz chyba punkt wymiany, tak? Jeżeli się nie mylę. Zobaczymy. Jest tam, to był Derek. Obawiam się, że może być to gruba wymiana. O, co to jest? Prezent na święta na koniec. No, super. Wymiana. A to gratis czy co? Wow, jeszcze dostałem saszetki zamknięte z euro. Super, dziękuję Ci bardzo. Saszetek nie będziemy otwierali, przydają się takie saszetki na pewno. Tutaj mamy jeszcze, tu się coś nam jeszcze uchowało. Nie wiem, czy to było z tego gratisu, czy z wymiany. O, moje, że może to są moje braki. dziewięćdziesiąt osiem, no, nie kojarzę, Kownackiego. Mateusz Mak. Robert Podoliński, a to jednak nie, to już mam na pewno. Mistrz obrony, to są gratisy, ale fajnie. Malinowski, tego nie wiem, muszę sprawdzić. I mamy Budzińskiego limitkę. No naprawdę, no stan tych kart to jest cudo. To jest cudo, Chris. Naprawdę genialnie, genialnie i res-, jeszcze raz genialnie, naprawdę świetny człowiek. E, wchodźcie na jego. Ja ten link zresztą też mm, przepiszę, żebyście mogli. A tu jest karta, która jest przedmiotem naszej wymiany. Już się do niej zabieram, że tak powiem. No i zobaczymy. Boję się. O. Ach. Świetnie to jest zapakowane, naprawdę, no kurde. Aha, o kurde, jeszcze zniszczyłem. I ja to ja już wiem, co to jest. Tak, tak, tak. To jest ostatnia brakująca karta Goal Machine z edycji Brazylii. Mamy komplet kart nordyckich z Brazylii. Ja za tą kartę wymieniłem się. Zresztą czekajcie, może... Oj, Jezus. Jeszcze bym coś tutaj narobił. Mam ją chyba specjalnie już tutaj z tyłu odłożoną. Nie będę tutaj nic kombinował. E, wymieniłem się za nordyckiego Double Trouble z tej edycji tegorocznej. Bardzo mi mm, zależało na tej karcie. Karta jest w stanie idealnym. Naprawdę no, przyjemność. Taka wymiana to jest jedna wielka e, przyjemność. Bardzo Ci dziękuję, Chris, za, za, za takie doznania. No po prostu, po prostu cudo, tak? Niesamowita karta w mojej kolekcji. Jeszcze tam jest jakiś prezent na święta. To ja się zaraz też Tobie oczywiście zrewanżuję. Przesyłkę wysyłam w poniedziałek w trybie błyskawicznym. Mam jeszcze kilka zaległych przesyłek, za co Was przepraszam. Też postaram się to jeszcze przed świętami wysłać. No mega, po prostu mega. A tutaj mamy coś na święta. Zobaczmy, nie wiem, w jaki sposób to jest wkładane, żeby nie kumam raczej tych. Tu jest coś z Brazylii. I tutaj mamy yeah! <laughs> Luis Suarez. To są karty, które będę jeszcze dozbierywał, czy jak to się nazywa, jeżeli chodzi o Brazylię, bo teraz tych kart właśnie z tego update'u mi, mi brakuje i będę chciał je zebrać. Mam Messiego, mam tam kilka tych, tych karteczek, ale Suareza na pewno nie miałem. Świetna karta, jej stan także jest genialny. No po prostu jestem zachwycony. Jestem zachwycony tym użytkownikiem. Serdecznie polecam. Już w ciemno, bo nie wiem, czy byłem już kiedyś na tym kanale, ale na pewno zaraz to sprawdzę, ale w ciemno widząc stan tych kart, w ciemno mogę go polecić. Niesamowity koleś. Jeszcze raz bardzo Ci dziękuję przede wszystkim za te, za te dwie karty, głównie o nie tutaj walczyłem. Świetne gratisy. No pięknie, pięknie, pięknie. No oby takich przesyłek było więcej w tym najbliższym roku nadchodzącym nowym. Dzięki. Trzymajcie się, cześć.